Cześć, siemanko, witajcie serdecznie. Dzisiaj mamy 12 sierpnia. Kosimy dalej owies, dalej minerały i witaminy. Kompocik oczywiście. Bizonik już dojechał. Tam kombajnista rozmawia z kimś. Ja standardowo 120 i przyczepka D-47 wywrotka. I co, pijemy po witamince i jedziemy w pole. Znaczy się, ruszamy w pole. Jeżdżę co wjechane, już żyletka poszła. Ale mamy maszynkę. Jest. Też jest. Gdzie lecisz, chodź tu. Dziadu. Tu masz siedzieć, to będzie twoje miejsce. Dobra, lewą ręką. Może być. Tu było klepane na konieczynkę. O. Jest tam w tym? Jest, dobra.
Będzie. No i zaklepany. Tu na koniecynkę. Można jechać.
Zaraz wymienisz
Co?
Zaraz wymienisz te wszystkie żeletki na pój to kosy.
No, wszystkie przeklepy. No wybij, bo to ciepłe będzie niedobre. Co?
Oni do roboty pojechali?
A, ubierał się.
No.
Ubierał się. No i elegancko, mamy zbiorniczek już. Gotowy do wysypania. Jeszcze go dopełni. Okej. To jest silnik Leylanda. Leylanda to jest silnik. Daj mu. A, idzie. To jest silnik Leylanda. On musi iść. No.
Nie trzeba być.
Autobusa.
Co?
Autobusa.
Autobus. No.
Silniki nie do zajebania, jego jak dajesz po oleju i pilnujesz, to kurwa on będzie ci chodził.
I okej, jedziemy jeszcze tylko poprawić kawałeczek takiego klinika i koniec owsiska. Zostaje tylko jeszcze ubin. Tak jak mówiłem, silnik skończony. Owiec też został tylko ten dołek, to był dosiewany. Koniec owsiska. Zostaje tylko ubin. Mamy jakoś chyba 20 minut po pierwszej. Czyścimy kombajn i nie wiem co dalej. Okej, kombajn wyczyszczony. Jedziemy do domu. Do później.
Mamy dzisiaj 12 sierpnia, jak już mówiłem na początku filmiku. Jak widać, owies już jest zmagazynowany ładnie na kupce, odwiany wstępnie, przeczyszczony. Pozostaje tylko posprzątać tutaj maszyny, żmijki, buchawy, wielnie oraz te śmieci gdzieś tam odstawić bardziej na bok, ładnie poustawiać. Przyjedzie pewna osoba, zabierze. Przyczepę trzeba poustawiać na miejsce, ciągnik na podwórko zaprowadzić. I co? Zostaje nam teraz czekać na pogodę, żeby dosechł nam łubin. I po żniwach. W sumie zbożowe to już są zebrane już po żniwach. Trzymajcie się, do następnych filmików. Na razie, cześć.